Termodynamika opisuje silnik spalinowy jako silnik cieplny, w którym ciepło dostarczone w procesie spalania zamieniane jest na energię mechaniczną. Idealny cykl Otta, w którym pracuje np. silnik benzynowy, nie zakłada nawet suwu ssania i suwu wydechu. Zakłada jedynie, że w pewnym momencie ciepło trafia do systemu, zwiększając temperaturę gazu wewnątrz cylindra, a w innym momencie ciepło zostaje wyrzucone do otoczenia. Nawet nieodpowiedni kąt zapłonu sprawia, że temperatura spalin rośnie, a moc spada, ponieważ silnik zamienia mniej ciepła na energię mechaniczną. W dużym stopniu ten temat jest niezrozumiały, a podawanie sprawności cieplnej silnika nazywane jest wręcz dziwnym. Gdy jednak spojrzy się na silnik z punktu widzenia fizyki, wszystko jest uzasadnione, a siła, która napędza koła pojazdu, jest wynikiem tego, że molekuły gazu zderzają się ze ścianami cylindra i tłoka, wywierając tym samym na nie siłę. Dla większości osób oczywiste jest, że podgrzewanie gazu w zbiorniku jest niebezpieczne, ponieważ ciśnienie zaczyna gwałtownie rosnąć. Popularne w internecie są również filmy przedstawiające, jak spryskanie felgi łatwopalną substancją sprawia, że po zapaleniu opona układa się na feldze i jest gwałtownie napompowywana. Metoda jest skuteczna tylko częściowo, ponieważ należy od razu dopompować oponę. Inaczej gorące gazy po spaleniu mieszanki szybko się ochłodzą i ciśnienie spadnie. Można więc dojść do wniosku, że ciśnienie i temperatura gazu są ze sobą powiązane. Oczywiste jest również to, że sprężanie gazu, czyli zamknięcie tej samej ilości w mniejszej przestrzeni, również prowadzi do wzrostu ciśnienia. Kompresor spręża powietrze i wtłacza je do zbiornika. Podczas sprężania temperatura rośnie, ale gdy gaz osiągnie temperaturę otoczenia, ciśnienie i tak pozostanie wyższe, ponieważ ta sama ilość gazu została zamknięta w mniejszej objętości. Dochodzimy więc do kolejnego wniosku, że objętość i ciśnienie również są ze sobą powiązane. Te kilka podstawowych obserwacji, jak prawo Charlesa czy prawo Boyle'a, prowadzą do równania gazu doskonałego. Równanie gazu doskonałego opisuje, jak ciśnienie, temperatura, objętość i ilość gazu wpływają na siebie. Żaden gaz nie zachowuje się w 100% zgodnie z tym równaniem, ponieważ przyjmuje ono kilka założeń, jak na przykład to, że cząsteczki mają zerową objętość. Oczywiście istnieją równania, które uwzględniają takie szczegóły, ale w większości przypadków to równanie opisuje zachowanie z bardzo małym, wręcz minimalnym błędem. Model, który wyjaśnia takie zachowanie, to kinetyczna teoria gazów. Zakłada ona, że gaz składa się z cząstek, czyli atomów bądź całych molekuł, które ulegają zderzeniom sprężystym. Ciśnienie jest skutkiem tego, że molekuły zderzają się ze ściankami zbiornika i wywierają tym samym na te ścianki siłę. Im więcej molekuł, tym częściej dochodzi do zderzeń i ciśnienie wzrasta. A temperatura to średnia energia kinetyczna cząstek. Im jest wyższa, tym molekuły poruszają się z większą prędkością i zderzenia są silniejsze. Gdyby temperatura gazu wynosiła 0 kelwinów, to molekuły nie poruszałyby się i żadna siła nie działałaby na ścianie zbiornika.
Kluczowe dla zrozumienia, dlaczego silnik spalinowy jest silnikiem cieplnym, jest przeanalizowanie, co się dzieje z energią cieplną podczas rozprężania. Pierwsza zasada termodynamiki mówi, że zmiana energii wewnętrznej musi być skutkiem ciepła dostarczonego do systemu i pracy wykonanej przez system. Czyli energia nie może być stworzona ani zniszczona i raczej dla każdego jest to oczywiste. W końcu zrobienie perpetuum mobile jest niewykonalne. W całym tym materiale zakładamy, że nie ma transferu ciepła, że proces jest adiabatyczny. W końcu oczywiste jest, że jeśli dostarczymy ciepło z zewnątrz, to temperatura ulegnie zmianie. Co się więc dzieje z energią cieplną podczas rozprężania? Gdzie ona znika, skoro transfer ciepła nie występuje? Przeanalizujemy trzy przypadki, które powinny wszystko uprościć. Pierwszy przypadek to rozprężanie swobodne gazu idealnego. W takim przypadku temperatura nie ulegnie zmianie. W końcu dlaczego cząsteczki miałyby się poruszać z mniejszą prędkością tylko dlatego, że zwiększyła się objętość? Drugi przypadek to rozprężanie swobodne rzeczywistego gazu. Wodór, hel, azot czy całe mieszaniny gazów jak powietrze podczas rozprężania zmienią swoją temperaturę. Najczęściej ją zmniejszą, ale ten efekt jest zwykle bardzo słaby, wręcz pomijalny. Dopiero zastosowanie specjalnego czynnika, jak na przykład R134A znanego z klimatyzacji, sprawia, że zmiana temperatury jest znacząca. Trzeci, ostatni przypadek to rozprężanie z wykonywaniem pracy. W takim przypadku gaz traci swoją temperaturę. Gaz rozprężając może wykonywać pracę, czyli podnosić jakiś ciężar, przyspieszać pojazd czy napędzać generator. I z takim rozprężaniem najczęściej spotykamy się w życiu codziennym. To jest główny powód, który sprawia, że większość osób utożsamia rozprężanie ze spadkiem temperatury. Przeanalizujemy te przykłady dokładniej. W pierwszych dwóch przypadkach mowa o rozprężaniu swobodnym. Takie rozprężanie ma miejsce, gdy gaz nie wykonuje pracy. Najprostszym przykładem takiego procesu jest eksperyment Joule'a. Eksperyment polega na usunięciu przegrody w dwóch połączonych ze sobą zbiornikach. W jednym znajduje się próżnia, a w drugim gaz pod ciśnieniem. Po usunięciu przegrody gaz ulega rozprężeniu. Zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej, w przypadku gazu idealnego nie ma zmiany temperatury. Natomiast dla rzeczywistego gazu temperatura ulegnie zmianie. W większości przypadków minimalnie spadnie, ale przykładowo dla helu w temperaturze pokojowej minimalnie wzrośnie. Powodem występowania zmiany temperatury jest to, że między cząsteczkami działają np. siły van der Waalsa. Molekuły mogą się przyciągać bądź odpychać, co wpływa na zmianę ich prędkości podczas rozprężania. Żeby zilustrować, jak słaby jest ten spadek, to rozprężanie powietrza z 10 barów i temperatury początkowej 27 stopni Celsjusza do 1 bara zmniejszy tą temperaturę zaledwie o 2,5 stopnia.
Klimatyzacja samochodowa opiera swoje działanie na efekcie Joule'a-Thomsona. Również jest on związany z siłami, jakie działają pomiędzy molekułami. Gdyby więc przyszło nam do głowy zamiast specjalnego czynnika użyć po prostu powietrza, to taka klimatyzacja nie ma prawa działać. Przechodząc przez zawór rozprężny, spadek temperatury będzie nieznaczący. W ostatnim, trzecim przykładzie podczas rozprężania gaz wykonuje pracę i w takim przypadku temperatura spada. Nie ma znaczenia, czy w cylindrze znajduje się gaz idealny czy rzeczywisty. Jedna forma energii zostaje zamieniona na drugą formę. W przykładzie z odważnikiem gaz ulega rozprężaniu, a odważnik zostaje podniesiony. Energia potencjalna odważnika ulega zwiększeniu kosztem energii cieplnej gazu. Gdyby gaz nie obniżył swojej temperatury, to złamałoby to pierwszą zasadę termodynamiki, czyli energia zostałaby stworzona. Gdy rozprężymy powietrze w taki sposób z 10 barów i 27 stopni Celsjusza do 1 bara, to wywoła to spadek temperatury o 145 stopni. Jest to nieporównywalnie większy spadek niż w drugim przykładzie. Przykrywa on efekt tego, że występuje siła pomiędzy molekułami. Siły van der Waalsa dalej działają, ale są po prostu nieistotne. Energia potencjalna związana z nimi jest pomijalna. Zgodnie z kinetyczną teorią gazu, jeżeli molekuły odbijają się od tłoka, który jest w ruchu, to ich prędkość spada. Gdy rzucimy piłkę z prędkością 10 metrów na sekundę w ścianę i po odbiciu prędkość pozostanie na tym samym poziomie, to jest to odbicie sprężyste. Gdy jednak sama ściana oddala się z prędkością 1 metra na sekundę, to po odbiciu sprężystym prędkość piłki będzie wynosiła 8 metrów na sekundę. W ten sam sposób molekuły tracą prędkość podczas rozprężania z wykonywaniem pracy i z tego samego powodu temperatura spada. I najczęściej to właśnie z takim rozprężaniem spotykamy się na co dzień. Gaz rozprężając wykonuje pracę. Czasami tej pracy nie widać, na przykład samo otwarcie zaworu w butli pod ciśnieniem sprawi, że temperatura spadnie, ponieważ gaz przeciwstawiając się atmosferze wykona pracę. A jeżeli przy rozprężaniu tej pracy nie wykonuje, to energia cieplna nie może po prostu zniknąć. I najlepszym tego przykładem jest klimatyzacja, która do działania wymaga specjalnego czynnika. Rozprężenie na przykład powietrza po prostu nie zadziała. Przemieszczenie samochodu również wymaga wykonywania pracy i tą pracę wykonuje silnik znajdujący się pod maską. Wewnątrz silnika w cylindrze znajduje się gaz, który wskutek procesu spalania zwiększył swoją temperaturę. Zgodnie z kinetyczną teorią gazu prowadzi to do tego, że na tłok działa większa siła niż przed procesem spalania. Następnie rozprężając, część energii cieplnej zostaje zamieniona na energię mechaniczną, przyspieszając pojazd. Gdyby temperatura w cylindrze wynosiła 0 kelwinów, to fizyka mówi jasno, że oznaczałoby to, iż żadna siła nie działa na tłok.
Druga zasada termodynamiki mówi, że nie da się zrobić silnika cieplnego o 100% sprawności. Opierając się na tej zasadzie, można również określić, ile właściwie energii cieplnej da się zamienić na energię mechaniczną. Temat maksymalnej teoretycznej sprawności silników był już jednak poruszany na tym kanale i odsyłam do tego materiału. Dodatkowo w samochodach sterownik silnika zaraz po odpaleniu może opóźniać zapłon. Świeca zapala mieszankę znacznie później, w efekcie sprawność silnika spada. Jeżeli sprawność spadła, to silnik przerobił mniej ciepła na energię mechaniczną, a zgodnie z pierwszą zasadą termodynamiki ta energia nie mogła zniknąć, więc temperatura spalin musi być wyższa. I po to jest to robione. Zaraz po odpaleniu zapłon jest opóźniany, żeby zbić sprawność silnika i szybciej nagrzać katalizator. W dieslach również można coś podobnego zaobserwować. Procedura wypalania filtra DPF może zakładać opóźnienie bądź dodatkowy wtrysk paliwa pod koniec suwu pracy. Gdyby wtrysk paliwa następował normalnie blisko górnego martwego punktu, to silnik rozprężając po prostu przerobiłby to ciepło na energię mechaniczną i generowałby większą moc. A ponieważ następuje później, to silnik nie jest w stanie tego zrobić i temperatura spalin rośnie. Można się również spotkać z argumentami, że skoro silnik spalinowy to silnik cieplny, to dlaczego na przykład nalanie lawy nie spowoduje ruchu tłoka? Lawa nie jest gazem, jej atomy nie mogą się swobodnie poruszać po cylindrze. Podłączając manometr nie zaobserwujemy związku ciśnienia z temperaturą. Ale gdyby wewnątrz znajdował się jeszcze gaz, to lawa go ogrzeje i ciśnienie tym samym wzrośnie, a tłok się poruszy, zamieniając część energii cieplnej na energię mechaniczną. Tak samo ciepło, które odbierze płyn chłodniczy, to energia zmarnowana. Jak najbardziej rozważano zbudowanie silnika po prostu pozbawionego systemu chłodzenia. Isuzu wykonało taki prototyp w latach 80., stosując ceramikę. Wniosek płynący z badań jest jednak taki, że pomimo tego, że straty cieplne w silniku są bardzo znaczące, to wyeliminowanie chłodzenia nie przekłada się na duży wzrost sprawności. A dodatkowe trudności z produkcją takich silników sprawiły, że jest to jedynie ciekawostka. Warto również powiedzieć kilka słów o efekcie Joule'a-Thomsona. W życiu codziennym z tym efektem spotykamy się w klimatyzacji, różnego rodzaju zamrażarkach, pompach ciepła, a nawet w dezodorancie. Znajduje się w nim ciecz, która podczas spadku ciśnienia odparowuje, zmniejszając temperaturę. Jest to również efekt Joule'a-Thomsona. Dodatkowo w dezodorancie gaz wykonuje pracę przy rozprężaniu, co potęguje spadek temperatury jeszcze bardziej. Tak jak już mówiłem, efekt Joule'a-Thomsona polega na tym, że pomiędzy molekułami występuje siła i powstaje energia potencjalna, która podczas spadku ciśnienia prowadzi do zmiany temperatury. Wystarczy sam spadek ciśnienia, gaz nie musi wykonywać pracy. Ten efekt działa różnie w zależności od temperatury początkowej. Większość gazów w temperaturze pokojowej będzie się ochładzać. Wyjątkiem są hel, neon i wodór, które będą stawać się gorętsze.
Ale gdy temperatura wynosi na przykład 500 stopni, to większość gazów będzie zwiększała, a nie zmniejszała swoją temperaturę. Spadek temperatury w silniku nie ma więc nic wspólnego z tym efektem. Temperatura jest za wysoka powyżej temperatury inwersji. Efekt Joule'a-Thomsona jest wykorzystywany też przy skraplaniu powietrza. Wcześniej jednak pokazywałem, jak słabe jest to zjawisko w przypadku tego gazu. Ale gdy temperatura początkowa zostanie znacznie zmniejszona, to efekt chłodzenia staje się silniejszy. Żeby więc skroplić powietrze w ten sposób, najpierw trzeba je jak najbardziej schłodzić i wtedy efekt jest znacznie silniejszy. Nazywa się to procesem Linda. Można się zacząć zastanawiać, po co polegać na efekcie Joule'a-Thomsona, jeśli zamiast zaworu rozprężnego można użyć po prostu turbiny. Czyli sprawić, że tak jak w silnikach ciepło zostanie zamienione na energię mechaniczną, a w dodatku turbina może częściowo zasilać kompresor. Da się tak zrobić. Tak działa na przykład klimatyzacja w samolotach. Dzięki temu czynnikiem w takiej klimatyzacji jest po prostu powietrze. Proces Linda da się również zastąpić procesem Claude'a, który korzysta z turbiny do obniżenia temperatury i jest to wydajniejsza metoda skraplania powietrza. Problem jednak w tym, że turbina nie może pracować w warunkach, w których skrapla się gaz, więc jej użycie jest ograniczone i dalej na schemacie znajdziemy zawór rozprężny. Gdy więc się spojrzy na silnik spalinowy z punktu widzenia fizyki, to zobaczymy silnik cieplny. Siła działająca na tłok zależy od tego, ile gazu znajduje się w cylindrze, w jakiej objętości i pod jaką temperaturą. A jeżeli jakimś cudem temperatura wynosiłaby 0 kelwinów, to nie ma żadnej siły. Silnik dosłownie zamienia ciepło na energię mechaniczną, a gdy jego sprawność spada, temperatura spalin rośnie. Tak się dzieje na przykład krótko po uruchomieniu. Sterownik opóźnia zapłon, żeby wyprodukować gorętsze spaliny. Stuprocentowa sprawność silnika cieplnego jest niemożliwa. Gdy zaczniemy zastanawiać się, ile ciepła w takim razie da się zamienić na energię mechaniczną, to pojawia się druga zasada termodynamiki i związana z nią entropia. Jak najbardziej analizuje się silniki pod kątem drugiej zasady, a tam, gdzie entropia jest generowana, tam pojawia się pole do poprawy efektywności.